Siema ludzie, z tej strony SpongeBob i w dzisiejszym filmie będziemy grali Nickelodeon Kart Racers, część czwartą już. Tak. Bo ostatnio była bardzo dobrze wykonane było. I mamy kolejne 30, więc chcę marnować na zagranie to. Więc lecimy z tym. Ale kiedy ja to zagrałem, to chyba było jakieś 2, 3 tygodnie, 2 tygodnie temu. No ale idziemy z tym koksem.
3, 2, 1, go!
Wszystko perfekt, ponieważ ostatnio jak to grałem, to wtedy ten mnie to wszystko tam poszło w kibel. Ech. I tym razem chcę spróbować zebrać wszystkie pizze. Chcę zobaczyć, co chodzi z tymi pizzami. Druga. Jump. Git, git, git. Okej, dobra, git, git, git. Nie, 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 nie. Nie, no znowu? Dawać, dawać, dawać. Jadę, jadę, jadę. Dawaj, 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 SpongeBob. Jestem SpongeBob. Jeszcze. Dobra, jest git. Git. Musimy to wygrać, bo się robi ciężej. No, dawać. Ja. Okej, dobra, git. Trzeci lap. Dobra, dawać. Dziękuję, mam screena. Git, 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 git. Idziemy z tym. A, okej. Tym razem mi się lepiej idzie. Tym razem mi lepiej idzie. Miałem ostatnią pizzę, a nie zdobyłem jej. Co za ze mnie dekiel.
Jest! Udało się nam! Jest! Nieważne! Udało nam się! Dziękuję! O. O. Level 8. O Jezu. O Jezu. Dobra, gramy dalej. Trzeba się skupić. Bo jeszcze mamy tu wiele, wiele, wiele tego. Znaczy musieliśmy to wszystko zobaczyć. Mamy jeszcze tu za wiele trochę. Okej. Co z kartami? Czy można jakoś kupić ich wszystkich? Jakieś pieniądze czy coś? Jakoś nie, no nie. Chwila. Czy to jest jakiś multiplayer, czy coś jest? No, nie. SpongeBob Games. Okej. No nie ma to w dupie. Gram kolejny rejs. A, karta. Sandy. Okej. Jedziemy. Tą rundę. Nadawać?
3, 2, 1, go!
Jest git. Jest pizza. Okej. Wasie, wasie, wasie.
No dobra, dobra, boost. <laughs> Udało mi się jakoś. O Jezu. <laughs> Okej. Pięknie. O Jezu. Continue. Okej. Gramy. Nie. Nie. Dobra, widzimy się w następnym odcinku. Dobra, na.